Siemano, siemano drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was wszystkich bardzo serdecznie, tradycyjnie na kanale EatMyDust, gdzie dziś kontynuujemy naszą nordycką przygodę w grze ASKA. I dzisiaj jestem solo, więc pozwólcie, że zaczniemy od tego, że wytłumaczę wam, dlaczego jestem solo. Dzieje się tak, ponieważ wydaje mi się, że nadszedł moment na taki organizacyjny odcineczek, gdzie zaplanujemy resztę wioski i absolutnie nie widziałem powodu, dla którego mielibyśmy tutaj ściągać chłopaków, którzy po prostu by się nudzili, a jako że grają w inne gry, to nie chciałem ich odrywać od tych ich zajęć, nieważne co oni tam robią, więc stwierdziłem, że sami sobie poradzimy, ale dostałem bardzo ważną informację od Zyska, że nie możemy wchodzić sami do jaskini. Nie chciał powiedzieć mi dlaczego. Bardzo ważna informacja, ponieważ cierpimy na deficyt metalu, ponieważ chciałem się przygotować do tego odcineczka, byście nie musieli oglądać tego całego procesu tłuczenia, który miał miejsce w poprzednim odcinku. Jeśli nie widzieliście, to bardzo serdecznie was zapraszam. Więc moi drodzy, o i tak muzyczka na koniec mojego przemówienia ucichła. Jak wejdziemy sobie w inwentory, zobaczycie, że mam dwa noże już zrobione, w sensie te elementy do noży, dużą siekierę i mamy również młotek. I Zysku, tak jak chyba powiedział to na ostatnim odcinku, ale też i przed tym odcinkiem, że te rzeczy się nigdy nie niszczą, więc jak raz to sobie wykujecie, to jest super. Więc zacznijmy sobie od tego, że ja chciałbym w końcu ściąć tą topolę, <laughs> bo mnie drażni, ale nie pamiętam, co tam do niej trzeba było. A, no i zrobiłem jeszcze czystkę w mieszkańcach, tak. To chyba też jest ważne. O, tego noża potrzebujemy, to już go raz wykujemy, bo to jest do bycia stolarzem, tak? Chyba tak to się nazywa profesjonalnie. I tutaj taki zwykły nóż, pyk, też go sobie wykujemy, no bo mamy. Więc teraz nam jest potrzebna duża siekiera i kilof. Kilof, który to był kilof? Tu jest kilof. Dobra, a ty, nie mamy, nie mamy, nie mamy. A, jak to nie mamy? Nie będzie kilofa? O, cię panie, to jak my tam ten pieniek zetniemy? No to to jest chyba mogiła, drodzy widzowie. Bo mamy wszystko, a nie mamy tej części. Chyba że ja zostawiłem ją w tym. W, w, w. Nie, nie zostawiłem jej, czyli nie zrobiłem jej po prostu. To ja tutaj noże kułem, mamy już metalu, nie mamy, a Zysk mi zabronił tam wchodzić. Widocznie coś tam jest istotnego, importante. No cóż, no będzie bez kilofa. Ale zrobimy sobie siekierę. Dzisiaj primo ultimo to musimy wybudować i chyba zrobimy to, od tego zaczniemy. Chatę ogrodnika, tak. I teraz zastanawiam się, jak to tutaj ładnie zrobić. E, czy my coś mamy? Już zacząłem tutaj wycinkę, żeby być lepiej przygotowanym do tego materiału. Tego odcineczka. Dobra, weźmiemy sobie B i zobaczmy farmę, bo farma jest dzisiaj primo ultimo. Dlaczego? Bo mam farmera, a my z Zyskiem ostatnio cierpimy na deficyt włókna. Więc taki farmer na pewno, o, gospodarstwo rolne, poprawiłby naszą sytuację. I teraz jak my chcemy go postawić?
Tu są kosze. W sumie jak postawimy to tak, to nawet nie będzie głupi pomysł. Zrobimy sobie tak. Pyk. Od razu wyrównamy teren. I to trzeba będzie w miarę sprawnie zrobić, żeby nasz budowniczy nie chciał tutaj się angażować zbytnio. R. Wy nie widzicie tutaj, co jest potrzebne, drodzy widzowie, ale ja to widzę. Długie patyki. Gdzie są moje sanie? O, tu są zwykłe patyki. Hop. My nie chcemy, żeby on dostawał, chociaż w sumie zbieractwo jest ok, ale żeby w budowanie nie dostawał, nie? Więc tak, musimy to szybko postawić i go przypisać. I pytanie teraz, czy ja mam stworzone grabie? Chyba nie mam. A gdzie są moje sanki? <laughs> Ci kucają już tutaj w bazie. Porobiłem im trochę flag, żeby mogli sobie polować. Poczekajcie, gdzie to jest? Gdzie są moje sanie? Mapa. Sanki, sanki. O, tu są moje sanki. A, w kopalni. A to może zyskowe sanie? O, tu są sanie. Dobra. Co my tam potrzebujemy? Kłody, długi patyk. Trzy, cztery, pięć, sześć. Więcej nie możemy wziąć. Później <gasps> głazy jeszcze, dobra. Hop. Rzucamy to. No zostaw to! Co za kasztan. Jego się nie da wyłączyć, bo on oczywiście musi robić, musi. Ma, a, bo on ma pracę. Jezus, o, zostaw to. Idź się relaksuj czy coś, zrób coś ze sobą. I nie zawracaj mi tu gitary. Masz być rolnikiem. Później. Dobra, mamy tak, cztery głazy mi są potrzebne i patyki. Jeden patyk. Cztery kłody. Przerzucamy sobie dwa, trzy. I słuchajcie, ta chatka to w ogóle jest hit, bo ona jest jednoczęściowa, nie? Więc e, nie będzie tutaj dużo roboty. Kurczę, mam nadzieję, że on nie dostał tych perków, bo byłaby siara. Zaraz zresztą możemy zobaczyć, gdzie on jest. Tutaj on jest budowniczy, musimy szukać. Budowniczy, budowniczy jest tu. To jest nasz ogrodnik. Rolnictwo i zbieractwo, super. Nie ma wbudowania, więc zacnie. Niech on sobie idzie gdzieś daleko hen hen od nas.
Dobra, a my teraz ruszamy na wyprawę po głazy. I generalnie szukamy idealnych mieszkańców do naszej wioski, bo jak widzicie jest ich czternastu. Ja tutaj resetowałem. Przyznam się szczerze, bo jest taka metoda, że da się tutaj rotować, ale jest to tak uciążliwa metoda, że już odechciało mi się jej robić. I po prostu chyba będziemy przywoływać tradycyjnie wieśniaków i potem ich odsyłać z powrotem do grobu. <laughs> Sorry, zwiechę złapałem. Pyk, tu, trzy, cztery, dobra, pyk. Mamy to. I generalnie mamy trzeciego też gościa w warsztacie i fajnie, bo jedna babka będzie robiła w nocy, tylko że jako, że liczba e, tych pracowników w tej wiosce, w tym warsztacie wynosi trzy, no to niestety ta pracująca w nocy będzie miała dużo więcej pracy niż cała reszta. No ale cóż, tak to czasami w życiu bywa. Hop. Pytanie, czy ja to prosto postawiłem, ale wydaje mi się, że chyba prosto. Jest git, dobra. I teraz. Yy, jest prosto? Chyba tak. Tak mi się wydaje. Dobra. To teraz tak, bierzemy sobie wychodek, bo jeszcze to nam jest potrzebne. Buduj. I tutaj trzeba już to zrównać z tym. Dobra. Ja sobie pozwolę inaczej zrobić. Obrócimy to tak. A nie, nie mogę tego tak obrócić. O, cię panie, to będzie kaszana. Dobra, tak. Przyznaję się, że tamtej chatki nie zrównałem, ale cóż. Wydaje mi się, że będzie git. I to postawimy sobie obok. Pyk, w ten sposób. Tak, to nie będzie wchodziło. Idealnie będzie na wprost tego magazynu. O, pyk, tak możemy to zrobić. Tak? Chyba tak. Git. No ja mam trochę krzywo. Ta jeszcze raz. <laughs> Sorry, drodzy widzowie, ja muszę tutaj perfekcyjnie to sparować. O, dobra, tak będzie git. Teraz będzie trochę lepiej. No ta chatka trochę puchatka stoi krzywo, ale trudno. No i co? Tutaj jedziemy z budową.
No, kibelek ważna sprawa, bo tutaj będzie dla nas nawóz produkowany. Kurczę, ale to ja dałem naprawdę tutaj, że tak się wyrażę, plamę z tym kilofem, bo liczyłem na to, że tą topolę dzisiaj tu wytniemy. A tu taki przyps wyszedł. No ale cóż. Co my tu potrzebujemy? Liny, kłody. Strasznie dużo tych kłód oni od nas chcą i tych kamieni. A, poczekajcie, żeby od razu tutaj się nie pomylić. To tak, bierzemy tutaj te, przypisz mieszkańca i teraz tak, ten budowniczy to w ogóle idzie do kasacji, a my chcemy tego pana tu przypisać. Przypisz. I teraz my bierzemy jego godziny pracy. Teraz tak, dajemy mu pyk, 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 pyk. O, chyba za dużo jedno. Nie. Tak. Ym, tu pyk. I jedno damy mu po środku. O tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, jest. Zastosuj. Niech ma i niech nie marudzi. Tylko że teraz musimy też u naszych warsztatowców zrobić tak, żeby oni produkowali grabie. Grabie. W ilości... Nie, co ja zrobiłem? Ja stworzyłem. Dobra. Niech będzie. Tak, to są grabie? Wooden rake. Nie mamy patyków. Bo to są chyba grabie, tak? Tak mi się wydaje. Dlaczego ja w ogóle mam to po angielsku? Nieważne. Eee, wrzucamy tutaj, a im wrzucimy do produkcji, że mają w zadaniach, to tam Nana i Klara się tym zajmują. Nana i Klara. Eee, grabie, grabie, grabie. Może ja się boję, że niebawem już zabraknie tu miejsca. Nana i Klara, bez tej asze. Ase. Utwórz. I damy troszeczkę priorytet do góry. O, bo widzicie, ja już sobie tu zorganizowałem wszystko pięknie. Grabie, grabie nad pochodniami niech będą. I cyk. I chłop za chwilę będzie mógł tutaj uprawiać sobie farmę. Tylko że tak. Ja potrzebuję, ile my mamy tych patyków? Sześć, idealnie się zgadza. Super, to jeszcze kibelek postawimy. A ja sobie tutaj jeszcze postawię, poczekajcie. Q. Po prostu chciałem, żebyście byli świadkami tego, nie? I teraz tak. Idealnie musi być tak, że jak jest ten ząbek, o to tak zrobimy. Pyk. O. I tutaj robimy tak. Op.
Tak? Dobrze to jest? Tak mi się wydaje przynajmniej. A, chyba jest git. A, jest git. Dobrze. Mamy równo. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. O tak zrobimy jedno poletko. Czy w ogóle jeszcze tak zrobić? A to nie, to już tak za długo będzie. Hop. Trzy. Potwierdzamy. I jeszcze możemy dać jedno z tyłu w sumie. Bo tu już chyba nic nie planujemy więcej stawiać. Więc... A, nie mamy tutaj... Czego nie mamy? On mi tam powiedział? A, patyk jest nam potrzebny. No to z patykami nie powinno być tu chyba problemu. Chyba że tamten wszystko zabrał. No nie gadajcie, że on zabrał wszystkie patyki. Dobra, mamy tu jeden patyk. Nie, tutaj są pozostałości. <laughs> Nie, to nie są patyki. No co za kasztaniada. O, nie, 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 nie. Dobra, rozbijemy kłodę. Nie będę łaził. Dobra. I teraz chyba powinno być ok. Tylko że teraz musimy przyjąć inny narożnik, bo musimy z tej... Op, czyli bierzemy L. No co jest nie tak? Znowu. Moment. Ty. Nie. Tu. Te. Gospodarstwo. No co? Mamy linki. A, czyli my musimy to zbudować. O matko. Wymagane zasoby R. I więcej patyków. Dobra, liczmy na to, że tutaj patyki są w naszym drewnie. Są. Od razu może weźmiemy więcej. O, nie mamy wody. Dobra, pijemy, pijemy. I najpierw musimy to zbudować. Dobra, mamy. I teraz bierzemy L. Dobra, to musimy inny narożnik wziąć w takim razie. Sorry, drodzy widzowie, ale ja tak mam. Ja muszę tak wszystko wybudować. I hop. To teraz chcemy zrobić tak, żeby było... Jak? O tak. No pi razy drzwi, no. Dobra. I za chatką to stawiamy. I teraz idziemy powoli, bo się szybciej nie da w tym trybie. I teraz tak. To biegnie tak. Więc my idziemy to postawić za domkiem. I budujemy to tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i na trzy.
Dobra. I teraz musimy dostarczyć znowu liny i patyki. Nie mamy i lin, i patyków. No ale dobra. I teraz pokażę wam, jak to się robi. My chcemy tutaj produkować przede wszystkim e, nasiona lnu. I zaznaczamy to na każdym poletku. Hop. Zapisz. Oj, przepraszam. Tak? Dobrze? A. No i teoretycznie tu chłopaki mówili, że nie trzeba zaznaczać, ale ja bym nie mógł spać spokojnie, gdybym tego nie pozaznaczał. Więc zapisz. Nie, znowu źle. Lato, tu, pyk, jeszcze zima i wiosna na pewno też. Hop. Dobra. I, i później jak wyprodukuję już to drugie poletko, pewnie zrobię to poza odcinkiem, to wtedy powstanie tutaj pole warzywek, czyli cebula, buraki i takie inne rzeczy, bo do, do tych dań jest potrzebne, bo wcale nie trzeba tyle mięsa tam ładować, ale wtedy zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, słuchajcie, ja muszę jeszcze koniecznie dzisiaj tą siekierę wybudować, więc tak, hop, co my tu potrzebujemy? To zrobiłem, to zrobiłem. Wały drewna i wały drewna się robiło właśnie w stolarce. Dzisiaj zobaczycie, jak to wygląda. I to jest z tego i z długiego patyka. No to co? Jedziemy. Musimy najpierw wziąć, my na szczęście będziemy mieli niebawem stolarza, który będzie się tym zajmował, ale póki nie mamy narzędzi, no bo musimy pójść głębiej do jaskini, to ja to zrobię sam. Niestety buff Jarla mi się skończył. No i co? Jedziemy. Jezu, ile on to będzie siepał. Naprawdę on jeszcze tego nie rozbił? Dobra, teraz poszło. Mamy dwa, to jeszcze musimy jeden. Strasznie ciemno tu mamy. La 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 la. Pyk. I teraz tak. Mamy to. Mamy to. Co ja bym jeszcze dzisiaj chciał zrobić? Tu jest hop. Nie. Wrzuć to tam. Dwa, trzy, hop. Może tamten pieniek da się siekierą, pewnie wątpię, ale... Dobra. Mamy to wszystko, dlatego teraz idziemy do warsztatu i twórz mi turbo giga siekierę. Mamy to. No i teraz nadszedł ten piękny moment, w którym mówimy bye o tej topoli, licząc na to, że będę mógł ściąć jej pieniek. Jezu, ile to trzeba <laughs> huknięć. No jedziemy, jedziemy. A, zmęczyliśmy się. Nie mamy wody. Nie jest dobrze generalnie.
To normalnie jakaś masakra jest, widzowie. Dobra, i teraz uwaga. No oczywiście, że nie mamy wyposażenia, ale przynajmniej nie będę się już martwił, że ta topola tu stoi. Później tylko trzeba będzie kilof zrobić. Jak ja to zrobię bez wchodzenia do jaskini? Nie mam zielonego pojęcia. Najlepiej to by było trzeba znaleźć inną jaskinię, w której to by było. Dobra, słuchajcie, jeszcze zrobimy tak. Eee, rozrobimy sobie korę. Albo inaczej, weźmiemy te, bierzemy, żeby szybko wskoczyły nam włókna. Żebyśmy tą farmę dokończyli jeszcze dzisiaj. No nie mamy tych, tych, nie? Ja wiedziałem, że to tak będzie. O matko, ale dobra, już się przynajmniej pozbyliśmy drzewa, więc jesteśmy na półmetku. Bo tu musi stanąć jeszcze jeden magazyn, dwa magazyny. Dobra, ale na pewno będzie coś, co będę chciał dzisiaj jeszcze wybudować. Ja chciałem patyki i liny. Liny w sumie możemy skrafcić. Ile tych lin tam jest potrzeba? Albo wiecie co, budową tego to ja się zajmę po odcinku. Tak. Więc ym, mój misterny plan byłby taki, żeby zwiedzić tą mapę w poszukiwaniu drugiej jaskini, żeby też tam sobie trochę łupnąć tego. Ale dzisiaj na pewno jeszcze jest jedna rzecz, którą chciałbym wybudować, tylko potrzebuję dnia, więc moi drodzy, zróbmy tak, że ja przeczekam tą noc, poszukam może tej drugiej jaskini i widzimy się za moment. Tak, tak będzie najlepiej. No i jesteśmy z powrotem, moi drodzy, i przyznam wam się szczerze, że po prostu jestem zwyczajnym kasztanem, ponieważ zapomniałem o tym, że jeśli nawet znajdę jakąś inną jaskinię, to będę potrzebował zbudować bramę i stworzyć to całe wejście. Nie mam na to maców, zajmie to wieki, więc po prostu chyba poczekamy sobie na odzyska i wtedy zrobimy ten kill-off, żeby pozbyć się tego pieńka, ale widzicie, już wygląda to lepiej, bo tutaj stała ta topola, a korzystając z chwili, że po prostu nie nagrywałem, nie marnowałem odcinka, na to, to zbudowałem sobie te dwie farmy i ten wychodek, więc teraz możemy tutaj <laughs> postawić klocka i zdobyć nawóz pod naszą uprawę. O, <laughs> ale ryczy. No i moi drodzy, więc zanim się pożegnamy, to jest jeszcze jedna rzecz, którą ja chciałbym dzisiaj wybudować, a mianowicie nasze koszary, tak żeby móc przywołać milicję, bo niestety nasi tutaj em, mieszkańcy już zaczynają powoli płakać, że niestety we wiosce nie ma ochrony, więc nie, tutaj płotka nie będziemy stawiać. Myślałem, żeby obudować jeszcze sobie tą farmę, ale niestety jakoś kiepsko to wygląda. Na razie nie będziemy tam grzebać, a my, moi drodzy, poszukujemy czegoś związanego z militariami, a mianowicie zwykłych koszarów i one są dość obszerne, ale ja chciałbym je jakoś tak mądrze postawić, tak żeby tutaj nic nie kolidowało.
Hop. Wejście do nich będzie z tej strony, tylko ja chciałbym tak, żeby... Kurczę, jakoś to tak w miarę ładnie było. Myślicie, że jak tak damy, to będzie super? Mi się tak coś wydaje. To damy tak, żeby było, o, równo. A może trochę przejścia będzie? O, pyk. Nie wiem, jak to ma się tutaj. O, dobra, może tak. Dobra, na tej wysokości mniej więcej. O, i pyk. I tutaj właśnie nasza milicja będzie strzegła e, mieszkańców, więc tak. Oj nie, co ja zrobiłem? Ale z tym kasztanem. No i teraz jest prosto, bo nie wiem. Dobra, jest w miarę prosto. Hop, to teraz odjeżdżamy. Teraz znaleźć tutaj ten punkt znowu. Ja mam wrażenie, że nie jest prosto. Sorry, drodzy widzowie, musicie zdzierżyć. O, teraz jest prosto. No. I tak jest ok. Teraz tylko tu wysokość. Dobra, tak będzie super. No, więc tak. No i zobaczcie, praktycznie jest równo. Dobrze, to moi drodzy, to już będzie wybudowane, bo jest jeszcze takie miejsce dla łuczników, bo o co chodzi? Tutaj jak przypiszemy mieszkańca, to nie dość, że będzie on bronił wioski, to jeszcze będzie się szkolił. Tak. W swoich yy, bitewnych możliwościach. I my też tutaj możemy się szkolić, ale przede wszystkim chodzi o komfort mieszkańców i to wybuduję sobie chyba poza odcinkiem, bo jest jeszcze takie miejsce, już wam pokazuję, że jak wejdziemy sobie tutaj hop hop i weźmiemy sobie, gdzie to jest? To nie tu, tu? Tak. To jeszcze mamy strzelnicę. I strzelnica jest strasznie długa i wygląda tak. I tą strzelnicę generalnie będę chciał postawić, już wam pokazuję gdzie. Ra, ra, ra. O! Tą strzelnicę, a nie mamy staminy. Tą strzelnicę będę chciał postawić tutaj. Ale nie możemy tego zrobić, bo są pieńki, których nie mogę się pozbyć, ponieważ nie mam kilofa. Tak. Więc tu będzie sobie stała strzelnica. Tak. Ale to wszystko w swoim czasie, no bo niestety nie mamy tutaj możliwości, a ja też będę musiał przyzwać paru mieszkańców, tak żeby to zrobić. Więc moi drodzy, w następnym odcinku pewnie będą już chłopaki, albo ja jeszcze solo znajdę tę jaskinię i wybuduję tą bramę, żeby zrobić ten kilof i przebić się przez te dwie pierwsze chyba ścianki. Zysku zabronił się przebijać przez trzecią. Stworzę kilof, pozbędę się tej topoli, no bo musi ta baza ruszyć z miejsca, bo na razie jest kaszana, a moja postać umiera z wody, więc tak, tam macie listę wspaniałych wspierających, dziękuję wam bardzo, ale także dziękuję wszystkim widzom, wszystkim, nie tylko wspierającym, ale wszystkim, że jesteście, oglądacie. Mam nadzieję, że ta seria wam się podoba i cóż, do zobaczenia w następnym odcinku, bo to tyle. Yo!